Dam ci dwie stówy, jak dostaniesz się z tego więzienia z taśmą w pięć minut.
O nie! To jest niezniszczalne, człowieku!
Pięć dych i daję ci ułatwienie.
Dawaj, bo szczerze, nie da się z tego wyjść.
Tysiąc makaronów.
To jest po prostu makarony. Kurde! Dobra, dawaj ułatwienie, dawaj ułatwienie.
Hobby horse.
Koń tutaj nie pomógł wyjść, a to dopiero pluszowy koń!
Wyobraź sobie tak przerażające zwierzę.
Nie wpuszczaj go tu, człowieku! Przebijam się tam coś? Widać to?
Tak, tak. Pięć dyszek i daję ci kolejne ułatwienie. Wyjdziesz na zero.
Czyli siedziałem tutaj za darmo?
Jest to widelec.
Wreszcie cokolwiek!
Kapek! Pięć dych i daję ci ułatwienie, dzięki któremu wyjdziesz.
Nie, nie wchodzę w to. Dobra, bliknę się to pięćdziesiąt złotych, tylko dawaj mi to ułatwienie, chcę tam już wejść!
Japoński najostrzejszy nóż.
Czasu, że nie chciałeś za mnie wybulić jeszcze kolejnych pięciu dych. Wow, jak masło! Witam, w końcu wolny! Dawaj mi to moje...
Nie, to ty mi dajesz pięć dych. I było to idealne więzienie, trochę gorsze od tego, gdy uciekaliśmy przed wojskiem, policją, tworząc ekstremalne kamuflaże, a do tego w trakcie wielkich pościgów z helikopterem i wiele, wiele innych.